Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry The Witness. I cóż można powiedzieć, no. Jesteśmy przy tej ostatniej zagadce. I szczerze powiedziawszy, hmm, ciągle się zastanawiam, jak to mam zrobić. Bo jakbym pojechał, może nie tu, tylko tak. Tak, tak, tak. Aha, tylko że tu mamy wyjście. Tak jest. Czyli to jest dobrze zrobione, to jest źle zrobione. Mamy jedno wyjście, jedno wejście. <clears throat> Trzeba tak zrobić, żeby się wszystko zgadzało. Tylko że tutaj się mi nie będzie zgadzało, więc może ja powinienem jechać tak. Tak, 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 tak. O. Tak. Tak, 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 tak. Ha! Kurczę. A ostatnio w tamtym odcinku, żebym się tyle męczył z tym. Aha. Teraz mi dali wyjście gdzie indziej. Więc może powinienem jechać. To jest podobne jak tamto zadanie, tylko że tu jest wyjście gdzie indziej. Więc mi się wydaje, że muszę odciąć to. Jechać tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. A czemu? Aha. Dobra, spróbujmy zrobić tak. Dobra, to by się zgadzało. Tu mógłbym objechać. Tak. Aha. I teraz ta będzie się świeciła. Tak jest. Czyli nie mogę tak zrobić. Chyba już wiem, o co chodzi. Ja patrzyłem na... Ha! Wiedziałem. Patrzyłem na białe kropeczki, a okazuje się, że wystarczyło odciąć czarne. Okej, dobra, ale... Yy, powiedzcie mi, Skoro żem to zrobił wszystko, czy mi się coś włączyło, czy nie za bardzo? Bo ja tutaj na przykład przy tym nie widzę w ogóle żadnych kabli, które by coś włączały. No nie, tutaj nie ma żadnych kabli. Więc szczerze powiedziawszy... Dobra, mamy tu jakiś bieg, tu jest jakaś dróżka. Aha, tu jest ten. Okej. Tu jest ten zamek jakiś. Co w tym zamku będzie? Aha, czyli tędy żeśmy przyszli, dobra. To teraz już wiem, dobra, to wracamy. Dobra, czyli tak, tu są, o, tu są jakieś drzwi właśnie. Aha, okej. Eee, czekajcie, bo teraz nie wiem, o co to chodzi. Czy znowu chodzi o to, żeby odciąć? Eee, nie wiem, zobaczmy, co się mi zaświeci. Dobra, zróbmy tak. Nie, tak nie mogę zrobić. Muszę jechać tak, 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 tak. Jednak nie, to ja muszę zacząć z tej strony. Tak, tak. Przejedźmy w dół, tu, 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 tu i teraz tu. Źle. Ale wyzbierałem wszystkie czarne kropki. Czyli mi się wydaje, że tutaj trzeba nie dość, że pozbierać wszystkie kropki. Dobra, zróbmy tak. Tak, tak. Ha, ale tamtej nie zbiorę znowu. Czyli muszę jechać tędy. Dobra, to jedźmy od góry, czy tak? Ta biała by była już odcięta. Eee, te dwie białe by były odcięte. Okej. Eee, zróbmy może tak, tak, tak i tak.
Tak, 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 tak. Tak, tak i tak. Źle? Czemu źle? Hmm. To jest właśnie, to jest właśnie najlepsze, że... A czekajcie. Może jest jakaś... Może jest tu jakaś podpowiedź przy tych drzwiach. Co ja mam w ogóle robić te dalej? Tu żeśmy byli, to żeśmy zrobili. Tam jest jeszcze jakieś zadanie. Mi się wydaje, że te drzwi tam będą jakieś... O, tu są kable. Właśnie. Tu są kable. Okej, to zrobiłem. Tylko pytanie, gdzie ten kabel prowadzi? Bo tu nie ma nic. Tu jest ciemny ekran. Tu też jest ciemny ekran. Kabel prowadzi dalej tu, ale ja tutaj nie mogę wejść, chyba że jest jakieś inne wejście. Tu żeśmy zrobili. Aha, i tu mamy jeszcze do zrobienia. Aha, dobra, okej. Dobra, coś jest, coś jest, panowie. Yy, coś jest. Dobra, czyli tam muszę dojść. Nie. Eee, też nie? Czekajcie. A nie ma tutaj żadnej podpowiedzi albo coś? <clears throat> Tutaj widać, że muszę wyzbierać te klejnociki, więc musi być tak, tak, tak. Tak, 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 tak i tak. Okej, git. Git majonez, więc teraz następne. Yy, dobra, tu mamy przerwane, czyli mamy tylko jedno przerwane. Czyli musimy jechać tam, gdzie jest przerwane.
Tak, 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 tak. Git. Następne. Dobra, tu nie mamy żadnego przerwania, ale mamy... Aha, mamy tylko jedno wyjście. Czyli wychodzi na to, że musimy chyba jechać tak, tak, tak. Tak, tak. Tu. Eee... Aha, nie. Czekajcie, ale jak to mam zrobić? Czyli tu muszę kończyć. Skoro tu muszę kończyć, to tutaj nie mogę zacząć. Bo musiałbym... Dobra, to zacznijmy stąd może. Tylko jak? Mogę jechać tak, ale nie zbiorę tego, bo jak zbiorę, to ja się tu zatrzymam. Ej, to jest... No nie ma innego wyjścia. Stąd, stąd. Co się stało? Coś, nie wiem, czy coś zepsułem? Dobra, no tu mamy... Tu mamy jedno wyjście. Więc mógłbym jechać tak. Tak. Tak, tak. Źle. W sumie nie wiem, o co tu chodzi, bo nie mamy żadnych podpowiedzi. Hmm. Tak nie zrobię, tak. Kurczę, no nie wiem. Dziwne, że to zgasło. Ale czemu to zgasło, jak to jest podłączone i przecież to zrobiłem? Czekajcie, może jest tak, że... Dobra, tu, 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 tu. Kurczę, przedtem miałem dobrze. Yy, no muszę jechać tędy. Tędy też muszę jechać. Dobra, zbierzmy to, to, dobra.
Aha, i teraz, dobra, to teraz mi włączyło, czyli jak źle zrobię, to mi to jakby odłącza. Tu mamy wyjście, tu mamy wejście, cztery wejścia mamy. Hmm. Tu jest wyjście, tu muszę kończyć, to jest pewne. Tylko że to mnie zastanawia, że z każdej tego, bo jak zacznę z tego, to ja nie mogę chyba tak zrobić, nie? No, to mnie blokuje. Hmm. Czyli tutaj nie mogę zacząć, ale mogę zacząć tu. Tak jest. A może jednak nie? No tu muszę jechać. Tu mogę jechać, tu. Aha. Tego nie zbiorę. Czyli musiałbym... Musiałbym pojechać tak. Tak, tak i tak. Jest! Gra! Gitara. I teraz co? Aha, dobra. Tu się kabel y, zaświecił. Czyli wychodzi na to, że musiałbym zrobić pewnie to. Tylko że tutaj za bardzo nie wiem, o co tu chodzi. Próbowałem już. Chyba że zróbmy to... Nie. Eee, może tak. Tu jakbym pojechał, to już sobie zamykam drogę. Nie. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, te trzy zrobiłem. Tu jest jakiś, nie wiem, przycisk czy coś. Hmm. Czekajcie. Nie mamy tutaj czasem jakiejś podpowiedzi albo czegoś? To nie. Dobra, to jest zrobione. Tu mamy też zrobione. Tu jeszcze coś jest. Aha, tylko że ja tutaj nie mogę spaść. A jak, jak tam się dostać w ogóle?
Ja bym tam chciał iść. Tylko czekajcie, gdzie te kable prowadzą? Te kable prowadzą tam. Potem ten kabel prowadzi tam i idzie gdzieś. I idzie gdzieś tam. No to czekajcie, w takim wypadku... Aha, czekajcie, chyba że mogę tutaj, o właśnie. Tylko że to jest ciemne, tu nie ma żadnego szablonu, bo tu musi dopiero dojść prąd. Okej. Przejdźmy to naokoło. Dobra, jesteśmy. Źle. Czyli coś źle, <laughs> to było za proste. Aha, dobra. Też źle. Czekajcie, jest tu jakaś podpowiedź, czy nie? No, szczerze powiedziawszy, nic tutaj za bardzo nie widać, więc nie wiem, czym się sugerować, bo jeszcze jak są te kropeczki czy coś, to nieraz wiadomo, że można je wyzbierać albo coś. To idzie równo. Czekajcie, może to chodzi o to, że trzeba omijać te... Yy... Właśnie! Ha! Teraz to jest dobrze zrobione, bo to jest tak nakierowane na te skały, że ja w ogóle pomyślałem o tym, że, że to w ogóle o te skały chodzi, żeby może tak poprowadzić. Okej, to teraz już wiemy. Czyli tu mogę przejechać, tu mogę przejechać i bodajże tak. Nie, źle, czyli coś źle zrobiłem. Tu jest drzewo, no to i tak nic nie zrobię. Może mam zrobić tak, tak i tak? Nie.
Dobra, tu muszę jechać na pewno tak. Tu muszę jechać tak. Yy, tu muszę tak czy tak jechać do góry. Tak. Tak, tak, tak. I... Ha! Cóż, włączamy. Yy, czyli teraz idziemy tam. Dość, dość fajne to jest. Ok, czyli tu mamy skałę, czyli już wiemy, że musimy ją ominąć. Nie. Czyli o co by to mogło chodzić teraz? O chmury? No muszę jechać tak, tak, tu. Yy, tu, tu. Źle. Źle. Może nie tak, może tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Nie. To o co tu chodzi? Czekajcie. No tutaj chyba, że tak, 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 tak. Nie. A tak. Hmm. Czekajcie, bo to jest ta skała cały czas mi ustawia. Dobra, czyli tak, skała jest bardzo duża, czyli mi się wydaje, że musi być tak. I teraz albo tak, a może tak. Yy, tak, tak, tak. Nie, czyli tu będzie chodziło jeszcze o coś innego, tylko za bardzo nie wiem o co. Yy, podpowiedzi tutaj za bardzo nie ma. No są chmury, tylko że jak chcę zrobić to zadanie, to mi przybliża tak, że A jakbym przejechał tak? Nie. Hmm. O cóż tu może chodzić? Mi się wydaje, że musi być tak. Tak. Teraz może w dół. Tak, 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 tak. Oh. Kurczę, no. Ale czekajcie. Może ja się przejmuję skałą, a może to trzeba się przejmować chmurami. Nie. A jakbym zrobił tak, to mi nic nie da. Ale mogę zrobić tak. To mi też w sumie nic nie da. Kurde, jak żeśmy przeszli normalnie przez parę zagadek, znowu utknąłem na jakiejś jednej. Czekajcie, a jakbym z dołu? Może mnie... Może to ma być tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. Nie. Kurczę, normalnie. A, tam są rzeczywiście. Czekajcie, tam jest przejście. Tylko że tam są u góry jeszcze chmurki. Czyli musiałbym jechać. Czekajcie. Eee, tak, czyli za tą chmurą. Eee, jeszcze raz, czekajcie. Dobra, czyli tak, jak zrobię tak, to w sumie widzę, tam rzeczywiście jest przejście. Dobra, czyli tutaj jest kropeczka. Mi się wydaje, że to może chodzić o chmury, więc tak. Tu chmury są całe. Dobra, idąc tokiem rozumowania, to tu jest przejście. Tu trzeba ominąć tą chmurę. Wolę zrobić tak i tak. Nie. Zróbmy jeszcze raz tak, tak. Tak i tak, tak. Nie wiem, czy to było, czy nie było. Hmm. No tu nie mogę, bo przejeżdżam przez chmury. Może ta skała się nie liczy.
A może liczy się skała i chmury? Nie wiem, wam powiem szczerze. Hmm. Cóż mogę powiedzieć? Chciałem zrobić tą zagadkę, ale kurczę, no. Tutaj na przykład już widzę, że będą znowu skały. Tam też są skały w sumie, ale... Właśnie, może to... Może to chodzi o to, żeby ustawić widok na tych... Y... O, teraz. Czyli tak, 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 tak. <laughs> O Boże święty, jak ta gra normalnie rozwala mi mózg. To chodzi o to, żeby nie podchodzić do tych tablic. Eee, tak nie. Eee, za daleko. O. I teraz tak. Gdzieś to trzeba będzie ustawić. A gdybyśmy ustawili tak, a jednak nie, dobra. Dobra, czyli tu mogę jechać tak. Tu muszę zrobić tak. Yy, tu mogę zrobić tak. Źle? Czemu źle? Czekajcie, jak te skały wyglądają w ogóle? Dobra, ona jest cała, czyli przez nią nie mogę przejeżdżać. Czyli tu mogę, muszę przejechać. W sumie nie. Tu mogę przejechać. Nie, nie, bo ta skała jest tam cała. Więc wychodzi na to, że muszę zrobić tak, tak, tak i tak. Też nie. Czekajcie, jak te skały wyglądają? Aha, czyli teraz mnie przybliża. Mhm, dobra. Dobra, czyli tak. Tu ok.
Tu możemy jechać tak, a spróbujmy przejechać tak. Yy, teraz pojedziemy tak i tak. I nie, źle. Czyli tak, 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 tak i tak. Też źle. Dobra, to zróbmy tak. Źle. Teraz to już jest... Aha, nie. Tu robię źle, bo tu muszę przejechać. Tu muszę zrobić tak. Tu mogę zrobić tak. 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 Ale to już było. Mieliśmy już tak. No nic. Kolejna zagadka, przy której chyba spędzę nie wiadomo ile czasu. Chociaż z tamtą od razu się udało, że pomyślałem, że to chodzi. Tutaj też wiem, o co chodzi, tylko że czekajcie, spróbuję jeszcze raz. Yy, może zróbmy tak. Tu muszę jechać tak. Nie mam innego wyjścia. Mógłbym zrobić tak, ale co mi to da, jeżeli ja przetnę tamtą skałę? Więc muszę zrobić tak. Muszę zrobić tak. Ale mogę zrobić też tak. <laughs> O Boże święty. Ale no to teraz to mi poszło. Dobra, teraz co znowu mamy? Może tu być... Może tu chodzić o te drzewa. Więc może być tak, tak. No ale drzewo w sumie jest wszędzie. Nie. Może nie chodzi o drzewa. Ale nie, no te skały to były teraz. Aha, czyli mnie też tu przybliża. Ale to już zobaczymy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Trzymajcie się, cześć.